Mateusz Kaniowski, Denis Załęcki, który był dzisiaj tak wściekły jak rozjuszony byk.
Tak.
Czy to przez tą sytuację Magdy z Sandrą, czy czemu?
Tak, przez tą sytuację, no.
Chciałeś się zemścić.
No. Ale mi nie uderzył. Tylko zwyzywałem, tak jak przystało. No, no.
Mówię o Filipie.
A.
Poczekaj, zacznijmy od tego. Wchodzisz na swój face to face i jesteś tak naburmuszony, że cię czterech ochroniarzy trzyma.
No. Miałem ochotę mu wykupić, ale bym mu wykupił, bym mu szczękę złamał.
Ale za co? Bo my nie wiemy, co się wydarzyło.
Taka siła, ludzie, że k***a, zobaczcie, jak mu jutro łeb rozkuje, nie? Ja mu jutro tak szczękę wyłamię, albo mu nos złamię, że będzie k***ko, albo oczodoł mu złamię, nie? Ja go zniszczę jutro. Przysięgam wam, że go kurwa jutro zniszczę.
Dobra, najpierw wytłumacz czemu, bo przecież nikt nie wie, co się wydarzyło.
Dawaj.
Tylko mi powiedziała to Magda albo Sandra, że tam się kłóciliście przed sceną.
Za to, że ogórkowa pipa uderzyła ją k***a z tego w twarz. Na chuj. A, kolega mój, poczekaj chwilkę, mogę sekundkę?
No, ale to... No oczywiście, że tak.
Mordko, jeszcze półtorej wywiadu mi zostało.
Półtorej wywiadu.
Dobra, mordo, no muszę półtorej wywiadu i wypierdalam.
Tak, więc zaraz niech trochę muszę pozagłuszać, żeby Denis dokończył, więc na spokojnie.
Nie chce mi się robić, ale kurwa muszę. No, zapierdalam, no.
Więc zagłuszając temat i wracając do tematu, co on ma z tym wspólnego, że Magda uderzyła Sandrę?
No kurwa, i facetem, kurwa. Ja mówiłem swojej kobiecie przed tym, mówię, nieważne co powie, nieważne jak cię obrazi, nie pokazuj patologii, klasa, stoisz normalnie, kurwa, jak się pcha, niech się pcha, ale jej nie uderz.
No, Sandra przeprosiła tutaj, powiedziała, że za te słowa przeprasza, natomiast jak zapytałem, czy za takie same słowa by komuś nie wypłaciła, to znając ciebie, to ty byś na pewno za takie słowa wypłacił.
Tak, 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 oczywiście.
Znając Sandrę, uważam, że też by wypłaciła.
Tak, tak.
Więc teraz pytanie, czy po takich słowach Magda nie miała prawa tego zrobić, żebyś tak wściekły na Filipa?
Powiem ci tak, jeśli facet do faceta by to zrobił, jest okej, ale dziewczyna, nieważne co by się działo, kurwa, klasa powinna być zachowana. Takie jest moje zdanie. Jeszcze kurwa, dziewczyna, która, ej, ona trenuje ziomek 3 tygodnie, miesiąc czasu niecały, ona nie umiała lewego prostego wyprowadzić ziomek pierw. Mój stary ją wszystkiego nauczył, z pomocą na początku Górki, przez tam parę dni, czy tam tydzień.
Czego? Z pomocą czego?
Górki, Rafała Górki.
Już zrozumiem, ogórki, mówię, jakie ogórki?
<laughs> Nie. Mój tata ją przygotował, myślę, że dobrze, więc na ten miesiąc czasu uważam, że ona sobie jest w stanie poradzić z Magdą bardzo dobrze, na miesiąc czasu. A ta rura ogórkowa pracuje, walczy już, trenuje już z 2 lata ponad, nie? I ma jakie warunki fizyczne, jaka ciężka jest, nie? To nie jest baba i wiesz, gdyby to jeszcze była baba, by liścia, to by było, wiesz, chuj tam.
No dobra.
Ale to jest tranzol, wygląda jak tranzol, to jest babo chłop, kurwa. Jak ona jej wykupiła, to kurwa, cała hala słyszała. Ale chuj tam, nie?
Ostatnio ludzie mi pisali w komentarzach, że czemu ci nie zwróciłem uwagi, jak opowiadałeś o tym, że mężczyzna nie ma prawa obrażać kobiety, a ty to robisz, więc teraz cię o to zapytam.
No.
Ostatnio powiedziałeś tutaj, że mężczyzna nie może obrażać kobiety.
A co? Że mężczyzna... Kobiety, ale no tak, kobieta, ale nie kobiety może.
Kurwy są od tego są, żeby je obrażać.
Księga ulicy.
A kobiety normalne, które powiedzmy, nie wiem, załóżmy, o, jest teraz Magda, nie? Która jest zwykłą nie? Żeby ci nie, żebyś musiał pikać, żeby się widzowie nie wkurwiali.
No już i Kacper tam widzisz, jaką ma minę.
Powiedzmy, Magda jest Q, która nadal brnie w to k***stwo, wstawia zdjęcia wszędzie w stringach, robi, wkłada sobie ogórka, pokazuje suki, k***a, jaki obrzydliwiec jebany, k***a, i tak dalej. Promuje, zobacz, jak ona wychodzi na ważenie, się pokazać, OnlyFansa kurwa, co ja mówiłem powiedzieć?
Czyli w twoim mniemaniu taką Magdę?
Daj mi dokończyć.
Zapytałeś mnie, co masz powiedzieć.
Ona sama wychodzi przed szereg, ona sama chce, żeby ją tak ludzie nazywali. Zobacz, co ona ma w komentarzach napisane. Ona wstawi zdjęcie, od razu jest jazda z k***ą. I bardzo dobrze, jazda z k***ą do spodu. A powiedzmy, a dziewczyna nic w życiu takiego nie zrobiła, coś zrobiła, przeprosiła, swoje życie prowadzi zajebiście, sport, chce sobie jakąś na firmę otworzyć, chce sobie powiedzmy iść w typu w beauty, chce iść powiedzmy na studia załóżmy i tak dalej, chce, i tak dalej, chce się kształcić. I ta kurwa będzie mówiła, że ona jest berlińską kurwą. Wiesz, o co chodzi? I to jest taka różnica, że takie na przykład Sandry uważam, że nie powinno się wyzywać od takiego czegoś, jak Magdę można wyzywać. Kurwa, która pokazuje wszystkim kurwo i w to i się z tego jara, to jest kurwa. A dziewczyna, która skręciła w pewnym momencie w złą stronę, zrobiła coś kurwego, przepraszam za to, żałuję tego, no to nie wypada, kurwa, nie? Moim zdaniem, nie? A taki tazy śmieć chodzi i ją wyzywa, kurwa, pała jeba, a nie potrafi tego powiedzieć jej w oczy, nie? Nie?
A teraz mówisz o Tazym czy o Wtedy gadaliśmy o Wiesio.
O tazem teraz śmieciu. A chuj, w dupę temu Wiesio. Wiesio, Wiesio.
Czekaj, bo przyszliśmy do tematu Tazego. Tak, Tazy u mnie powiedział, że...
No. Pała, no. Pała, pozwoliłeś, mogłeś mu na zęby. A ale mogłeś mnie wtedy zawołać i powiedzieć mu, Denis, chodź podejść, no.
Ja jemu, ja robię z wami wywiady, stary.
Słuchaj, no powiedz teraz, co ty powiedziałeś. Trzeba było tak zrobić. Musiał, słuchaj, i wtedy bym ci pozwolił wstawić ten wywiad.
Wiedziałem, że to obejrzysz.
Tak bym mówił na zęby i mu szczękę złamał. Od razu bym go z***ał, śmiecia p***nego. No zobaczę, co mu zrobię po walce, nie?
Czyli mocno cię...
Tu już nie będzie czekania.
Ja od razu powiedziałem Taziemu, że po tych słowach...
Ja go kurwa nie spotkam, to będzie rozjebany.
Czy to prawda, że rzuciłeś Magdę butelką po tym, jak wypłaciła liścia Sandrze? Bo ona tak powiedziała u mnie na wywiadzie.
Nie, ktoś rzucał butelką, a ja nie chciałem dostać i tak zrobiłem i w Magdę odbiło. <laughs> No tak, no ktoś rzuca mnie, rzuca z widowni, a ja zbiłem blok, wiesz, po co chodzi, patrz.
Nie, no tak. Nie, stary, powiem ci tak.
Stałem sobie tak, patrz, ona ją tak, a ktoś krzyczy, Denis, zobacz, a ja patrzę i tak zapiłem i k***a, trafiło w Magdę. A to nie moja wina, wiesz.
Powiem ci, Denis, że to jest jedna z najlepszych historii, jakie usłyszałem w życiu.
Wypadek przy pracy. Tylko ją zwyzywałem.
Nauczyłeś się już.
Przyznaję się do zwyzywania jej.
Dobra. Grubo, tylko ja nie wiem, czy ty za dużo energii na to wszystko nie tracisz, wiesz? Bo jak cię widziałem, przecież ty byłeś tak zmęczony po tym, jak chciałeś bić Filipa, widziałem, że przez emocje byłeś zmęczony.
Zmęczony nie byłem w ogóle. A, nie byłem, właśnie nie.
Ochroniarze cię trzymali, każdy za, wiesz, za rękę, ty próbowałeś wyciągać.
Właśnie o to chodzi. Właśnie o to chodzi, że nie byłem zmęczony.
No dobra, to nie wiem, byłeś tak wściekły, że aż wiesz.
Nie. Zmęczony to byłem zawsze. Ogólnie nawet wróciłem do szatni i mówię, ty, zawsze były afery, zawsze się czułem, sapałem, a teraz mówię, mógłbym iść na jakąś solówkę z kimś teraz, nie? Szybko zrobić. Tak się dobrze czułem, nie? No jest dobrze, kondycja jest zajebista i będzie dobrze.
A ty taki powinieneś być dzień przed walką, czy powinieneś być wyluzowany i spokojny?
A wyjebany mam ziomek, jutro się w niego wjeżdżam, i go rozjeżdżam, jutro go rozpałem jak żabę.
A to będzie aż takie łatwe?
Nie wiem, czy to będzie...
Patrząc na jego walkę z Marcinem Wrzoskiem.
Dobra, mnie nie interesuje, ja wiem, że jest dobry, mnie nie interesuje to. Ja mam zakodowaną go, idę go kurwić, a nie idę go poboksować, idę zrobić mu krzywdę z przyjemnością. Wyjebane mam. Będzie trzeba, to kurwa, będę stał i będę 5 minut, czy tam 10 minut go mucił, aż kurwa padnę z tlenu, kurwa, aż dostanę zawału i umrę w tej klatce, ale go zjem. Obiję mu, jak go nie znokautuję, to obiję mu tak mordę, że on wyjdzie z takiej z twarzą, kurwa, nie? Gnuje. Nawet jak se rękę złamię, to mam
To jest jedna opcja, a druga jest taka, że tak jak mówisz, zmęczysz się i wtedy zaczną się problemy.
To mu kurwa ucho odgryza i chuj.
Ty dzisiaj jesteś w dobrej formie. Widzę, że zacząłeś się bawić tym wszystkim.
Ja się bawię od dłuższego czasu już, kurwa.
Tak po swojemu.
Dzisiaj mam dobry humor, ale ten liść mnie rozgrzał, nie? To jest to, kiedy brakowało mi takiej emocji, co miałem kiedyś, nie? Teraz kurwa, obrażałem moją kobietę, już jestem kurwa naładowany jak chuj, nie?
I rozumiem to, ale Denis, jestem przekonany, że gdyby to nie była twoja kobieta, a ktoś inny by wypowiedział inne słowa do innej kobiety, to byś powiedział, że dobrze zrobiła. No, nie uwierzę ci, jeżeli powiesz mi, że nie.
Ale no, ja rozumiem reakcję Magdy. Ja to w pełni rozumiem i Sandra też rozumie teraz po czasie, że no kurwa, no tak jakby no słusznie, nie? Ale no wiesz, no to nie jest tak, że ona powiedziała, Sandra jest taka, że Sandra miała emocje, pierwszy raz walka. Sorry, jeden jest następnym razem. Co ja mówiłem? A, Sandra nie powiedziała typowo, co miała powiedzieć. No a twoja matka to jest zwykła prostytutka i się za pieniądze. Nie o to jej chodziło. Ona powiedziała do Sandry, ty jesteś prostytutką, byłaś prostytutką w Berlinie. Ona, nie, twoja matka to była prostytutka, twoja matka to jest prostytutka.
Ty i twoja matka tak było.
To jest troszeczkę inne takie odpowiedź. Mówisz do mnie, ty jesteś twój stary jest Takie dziecinne głupie, ona nie miała, nikt nie miała na celu obrazić jej matki, to jest co innego, rozumiesz, o co chodzi? Dlaczego troszkę trzeba zbastować, nie jechać po dziewczynie, przeprosiła, mówiła nawet, że chciałaby zadzwonić i ją przeprosić, kurwa, prywatnie nawet, czy się spotkać, przeprosić, bo ona to normalną jest kobietą, dlaczego miałaby wyzwać jej mamę? Nic jej w życiu nie zrobiła. Sandra pewnie, Magda ma pewnie normalnych rodziców, uczciwych, szanujących się, a że Ogórkowa jest no to nie jest ich wina, wiesz, o co chodzi, to są normalni ludzie, wiesz. Normalnych ludzi nie można obwiniać za to, że się ma córkę, wiesz.
Denis, dziękuję.
Nie? Tak uważasz?
Słuchaj, ja jakbym mówił wszystko, co uważam, to jak mam się nie bać?
Co ty się boisz, mordo?
Podnosi koń, kolano.
Ja uważam, że jakbyś powiedział, co uważasz o Ogórkowej, to myślę i dziękuję, do widzenia.
Trzymajcie się.